Myśleliście kiedyś o czymś wyjątkowym, ale tak bardzo wyjątkowym, że w Polsce ma to około 2% społeczeństwa? O rzeczy, o której krążą legendy, szczególnie te poprzedniego układu, że jesteście gorsi, że nie zasługujecie, że tego nie możecie mieć. Myśleliście kiedyś o czymś, co buduje kompetencje, kształtuje świadomość, daje realne umiejętności, umiejętności specjalne? Myśleliście kiedyś o czymś, co daje wam realne poczucie bezpieczeństwa oraz zarządzania tym bezpieczeństwem, w szczególności swoim oraz swoich bliskich? Myśleliście kiedyś o pozwoleniu na broń? Uwierzcie mi, u nas w kraju nie jest to wcale trudne. Wystarczy się zdecydować. Bardzo nie podoba mi się narracja, która w tej chwili krąży w mediach. Narracja, która mówi wam, że macie robić plecaki ucieczkowe. Dlaczego mamy uciekać? Kto nam każe uciekać? Gdzie mamy uciekać? Nie uciekajcie, walczcie, brońcie się wszelkimi możliwymi sposobami. Nikt o zdrowych zmysłach nigdy nie zaatakuje państwa, którego społeczeństwo jest uzbrojone, dlatego róbcie pozwolenia na broń. I to wcale nie jest tak, że jeżeli Polacy dostaną broń, to się pozabijają, że grille będą kończyły się strzelaninami, że mężowie będą strzelali do żon i tak dalej, i tak dalej. Uwierzcie mi, w Polsce trochę ludzi ma broń. Znam wielu dojrzałych i porządnych ludzi, którzy dbają o swoje własne bezpieczeństwo. Oczywiście w tym wszystkim ważna jest osoba, która przekazuje wam wiedzę. Dlatego dam wam coś od siebie. 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki, od godziny 19 do godziny 20 będę występował na żywo na aplikacji TikTok i na YouTubie. Możecie zajrzeć, zadać pytanie, zapytać się. Jeżeli będę w stanie wam na nie odpowiedzieć, to oczywiście wam na nie odpowiem. Jeżeli nie ja, to odpowie wam ktoś inny, ponieważ nasza społeczność jest dosyć duża. Dlatego widzimy się na live'ach. Strzelajcie świadomie. Do następnego. Róbcie pozwolenie.